Jakby co to elektrolity, a nie siki.
Zrobię jej makijaż jej najdroższymi kosmetykami.
Bobek. Bobek brązowy. A pięknie pachnie. Powąchaj.
Pięknie.
Ładnie, nie? Pięknie pachnie.
Czas na profesjonalny konturing, a Klaudia zaczynała mieć swój humorek.
No i co? Jak wyglądam?
Pięknie jak zawsze. Przestań, bo będzie brzydko.
A, o, to nie. <laughs> Uschnę tu zaraz. Dana, podaj picia.
Proszę.
<laughs> Dziękuję.
Ty tak normalnie pijesz.
No, tak mi najwygodniej. Zgłoszę ci TikToka, jak to wsadzisz.
Co ty robisz?
Jezu, jaki ładny. Nie jest drogi.
To po co go dawałaś?
<laughs> Nie mam droższego.
A teraz poznacie prawdziwą twarz mojej żony.
Który plakat jest twój ulubiony?
Skazan.
<laughs> Który to jest? A, ten. Słaby, mój nie. Cześć. Boże, się taki urodził i żyje cały czas. Jakby co to elektrolity, a nie siki.
Nie no, już przesada. Ale dobra, wróćmy do makijażu i w międzyczasie dajcie znać, jaki kolejny chcecie zobaczyć w naszym wykonaniu. A może jakaś zemsta na mnie?
Uważam, że powinieneś iść na szkolenie zrobienia brwi.
Ja też tak uważam.
Wow!
Czas na cienie, no i mam nadzieję, że nie będzie wyglądała, jakby zupa była zasłona.
Bardzo lubię. Bardzo.
Mam wrażenie, że kreski nie wychodzą mi już najgorzej. Myślę, że od pierwszego makijażu...
Dzień dobry.
Ej, jak ty pijesz?
Co mówiłeś? Muszę policzyć, ile jeszcze dam radę uciągnąć. Raz, dwa, trzy, cztery. O nie.
Nie wsadzę.
Dotknąłeś mnie.
Klaudia, nie dotknąłem.
Pali mnie. O Boże.
Oh no.
No, oh no, no, oh no. No tak to jest, jak ktoś się bierze za coś, czego nie potrafi, a ty ciągle chcesz malować.
Mm. Przestań. Dobra, co teraz?
No nie wiem, zmywamy?
Na sam koniec jeszcze trochę Diora, no i gotowe.
Jakie ty robisz brzydkie kreski, tragedia to jest. Nie, no ogólnie dramat. Dłuższe, to jest krótsze, tu jest brudne, tu jest brudne, tu jest w ogóle niedociągnięte. Zobacz, jak on, tu, zobacz, to tutaj nic nie ma.
Ile byś zapłaciła za taką charakterystykę?
Mi by musieli zapłacić.
Mm, wypraszam sobie.
Nie, to ja sobie wypraszam.
Chociaż za kosmetyki mi oddaj.